Osoby mające dzieci w wieku szkolnym zapewne słyszały już hasło Szkoły Tysiąclecia. O co w tym wszystkim chodzi i co na tym zyskają szkoły w rejonie solecznickim, spróbowaliśmy wyjaśnić z pierwszych ust.
Tūkstantmečio mokyklų programą inicijavo Švietimo ir mokslo ministerija, administruoja Centrinė projektų valdymo agentūra ir vykdo Europos socialinio fondo agentūra ir įgyvendina savivaldybės, kurios yra pažengusios pažangos planus bei investicinius projektus. Tai yra projektai, kurie skatina švietimo pažangą visoje Lietuvoje. Ir kiekviena savivaldybė rengia savo švietimo pažangos planą, tai yra unikalus planas, kuris nukreiptas į kiekvienos savivaldybės unikalų kontekstą, problematiką ir sprendžia tos savivaldybės švietimo iššūkius. Kiekviena savivaldybė atsirinko mokyklas, kurios dalyvauja šioje programoje. Jos vadovavosi ir formaliais kriterijais, ir taip pat kitais kriterijais pagal prioritetus, ankstesnę patirtį ir panašiai. Tai konkrečiai Šalčininkuose yra atrinktos 4 mokyklos. Mokyklos turi turėti ne mažiau negu 200 mokinių. Taip pat vienas svarbus kriterijus yra būtent, jeigu yra tokių mokyklų, kurios ugdo tautinių mažumų vaikus, tai taip pat yra prioritetas. Na ir negali atlikti mokinių atrankos. Tai tokios mokyklos Šalčininkuose buvo atrinktos 4 ir jos kiekvienos susiplanavo savo veiklas 4 tobulinimo srityse. Įtraukusis ugdymas, lyderystė veikiant, STEAM ugdymas ir kultūrinis ugdymas. O pagrindinis tikslas yra skatinti mokinių pasiekimų atotrūkių mažėjimą ir didinti ir gerinti iš esmės mokinių pasiekimus. Ir būtent orientuojamasi yra į matematikos, lietuvių kalbos pasiekimus, bet taip pat ir gamtos mokslų, pavyzdžiui, per STEAM ugdymo veiklas taip pat labai stiprinamos. Taip pat kultūrinio ugdymo veiklos yra stiprinamos, įtraukusis ugdymas su naujais metodais, kurie ateina į mokyklą, kaip pavyzdžiui, universalaus dizaino mokymosi strategijos, kurią Šalčininkai taip pat irgi planuoja diegti.
Naszym celem też za pomocą programu Szkół Tysiąclecia będzie doskonalić i polepszać wyniki z języka litewskiego, matematyki i nauk przyrodniczych, jak również też w dniu dzisiejszym wielkie wyzwanie jest też motywacja uczniów, więc mamy nadzieję i taki problem wytypowaliśmy, że program Szkół Tysiąclecia pomoże wyprawić problem motywacji uczniów do nauki. Ważnym komponentem programu Szkół Tysiąclecia są to partnerzy. Tak bezpośrednio w tym programie uczestniczą 4 gimnazjum naszego rejonu, natomiast wszystkie inne placówki oświatowe Dołączają się do współpracy, też dołączają się inne urzędy, Centrum Kultury.
Vienas iš pagrindinių programos principų yra tinklaveika, kuris skatina bendradarbiavimą tarp mokyklų savivaldybės mastu. Tai reiškia, nors pagrindinės infrastruktūros investicijos ateina į tas atrinktas programoje dalyvaujančias mokyklas, tačiau mokyklos įsipareigoja dalintis tais resursais ir ta nauja infrastruktūra, kuri yra sukuriama su kitomis mokyklomis. Ir tokiu būdu kuriamos partnerystės ir tinklaveika su visomis savivaldybės mokyklomis ir stiprinami ryšiai tarp visų mokyklų. Tai savivaldybė tikrai turėjo labai konkrečiai įsivardinti, kokios kitos mokyklos tūkstantmečio mokyklų programoje nedalyvaujančios dalyvauja tose veiklose, kaip jos naudosis infrastruktūra, kaip prisijungs kompetencijų tobulinimo veiklas ir panašiai. Tai visa tai yra numatyta pažangos plane.
W realizowaniu programu obecnie w kraju udział bierze 58 samorządów. Budżet opiewa na 200 milionów euro, z czego 2,5 zostanie rozdysponowane pomiędzy czterema placówkami w rejonie solecznickim. Są nimi Gimnazjum w Ejszyszkach, Gimnazjum Stanisława Rapolonisa w Ejszyszkach, Gimnazjum Jana Śniadeckiego w Solecznikach oraz Gimnazjum Michała Balińskiego w Jaszunach. Na co zostaną wydane pozyskane środki, decydują gimnazja.
To jest superowa możliwość stworzyć szkołę konkurencyjną, współczesną, stworzyć warunki nauczania dla uczni, żeby mogli realizować wszystkie swoje pomysły, wszystkie swoje idee, żeby rozwijali swoje kompetencje, swoje talenty i żeby taka szkoła byłaby na co dzień współczesna, dobra, mocna, z nowoczesnym sprzętem. Tworzymy współczesne laboratorium z informatyki, gdzie będą współczesne komputery, cały sprzęt z 3D okularami, z 3D różnymi oprogramowaniami, gdzie uczniowie będą mogli wszystko zobaczyć, skorzystać, stworzyć różnorodne oprogramowanie. Też tworzymy laboratorium robotyki, laboratorium inżynierii, gdzie uczniowie będą mogli tworzyć robotów, mechanizmy współczesne, nowoczesne, gdzie będą mogli pracować z drewnem, z metalem, tworzyć różnorodny sprzęt i tak dalej. To znaczy z inżynierii. Tak samo odnawiamy gabinet fizyki, który będzie współczesny, z nowymi metodami, z nowym sprzętem do nauczania. Robimy klasę uliczną taką ze szkła, gdzie uczniowie będą mogli różne badania biologii, chemii robić w troszeczkę innych warunkach, na ulicy, gdzie więcej można tego wszystkiego sobie pozwolić i zobaczyć.
Przede wszystkim to jest kolejna inwestycja. Kolejna inwestycja w szkole, a korzyści jest naprawdę niemało. Cieszymy się z tego, że znowuż będziemy mieli możliwość odnowić swoje przestrzenie edukacyjne. To, co zrobiliśmy, to było przed 5 lat i już mamy nowe pomysły i chce się pewne rzeczy znowuż zmieniać. Odnowimy salę choreograficzną. Potrzebują też odnowienia nasze Pracowni technologii informacyjnych, ale nie tylko remontu potrzebują, a jeszcze potrzebują też i nowych narzędzi do pracy. Odnowimy, raczej może tutaj nawet nie odnowimy, a to będzie absolutnie coś takiego nowego, to gabinet sensoryczny. To będzie pomieszczenie, kiedy uczeń może naprawdę odpocząć, kiedy może wyluzować. Ale mówię teraz nie tylko o uczniach, ale teraz mówię też i o nauczycielach. Nauczyciele też potrzebują pewnego wyluzowania, pewnego odpoczynku i to będzie całkiem absolutnie nowa przestrzeń dla naszej szkoły, dla naszych i pracowników, i dla naszych uczniów. Oczywiście zależy nam na tym, żeby nasze pracownie, a tutaj szczególnie mam na myśli pracownie klas początkowych, nauczania początkowego też byłyby odnowione. To mówimy o tej takiej transformacji, o tych nowych meblach, z tym, żeby uczniowie nie po prostu siedzieliby tylko i wyłącznie w ławkach, żeby mogliby pracować indywidualnie, żeby mogli pracować w parach, w grupach. I to taka szybka transformacja, to modernizacja tych pomieszczeń przede wszystkim. Również zależy nam na pracowniach języka litewskiego, to też będą te pracownie odnowione. Nasi specjaliści potrzebują takich indywidualnych konsultacji z uczniami, z dziećmi, z rodzicami. To też będą stworzone takie możliwości dla takich indywidualnych konsultacji. I system korytarzy. Taką funkcję inną będzie wykonywał, kiedy też uczniowie będą mogli po prostu odpocząć, po prostu coś powtórzyć, po prostu wykonać pracę domową, którą nie zdążyli wykonać w domu, porozmawiać, ze sobą być. Uczeń jest najważniejszy. Dla ucznia wiele rzeczy trzeba robić, wiele inwestować, z tym, żeby sobie planując swoją też przyszłość, miałby wypracowany taki gust estetyczny, żeby potrafiliby po prostu nawigować w tym świecie znacznie łatwiej. Jeżeli już po prostu pewne rzeczy już będą tutaj w szkole, to nasi dzieci zasługują na najlepsze warunki nauczania.
Chcemy wierzyć, że zakładana w programie szansa na rozwój rzeczywiście będzie szansą również dla szkół partnerskich, które już dziś borykają się z problemem konkurencji i koniecznością walki o każdego ucznia.